Active Natura to nasza najnowsza prestiżowa inwestycja, położona w malowniczej części Kielc, zaledwie 6 km od rynku. To miejsce wyjątkowe, tuż przy rezerwacie Natura 2000 i nad rzeką Sufraganiec. Każdy dzień tutaj to możliwość obcowania z naturą, wśród zieleni, świeżego powietrza i śpiewu ptaków. A jednocześnie to szybki i wygodny dojazd do centrum miasta. Inwestycja składa się z trzech kameralnych, nowoczesnych budynków. Łącznie powstało w nich 30 apartamentów o powierzchni 76 i 84 metrów kwadratowych. Każdy apartament ma własny, przestronny taras lub prywatny ogródek, miejsce, w którym można odpocząć po pracy, wypić poranną kawę albo spędzić czas z rodziną. Projektując Active Natura, zadbaliśmy o funkcjonalne układy pomieszczeń, dużo naturalnego światła i przestrzeń, która sprzyja codziennemu komfortowi. Do każdego mieszkania przynależy bezpłatne miejsce postojowe oraz pomieszczenie gospodarcze. Jeżeli zechcesz, wykończymy Twoje mieszkanie pod klucz, w stylu dopasowanym do Twoich potrzeb, a projekt wnętrza otrzymasz od nas całkowicie gratis. To miejsce, które pokochasz od pierwszego dnia. Zapraszam do kontaktu.